Zakładanie dzieciom pieluch to ogromna wygoda dla wielu rodziców. Jednak im wcześniej dziecko zostanie nauczone załatwiania potrzeb na nocniku, tym lepiej dla niego. Przyjmuje się, że dziecko powinno umieć kontrolować funkcje moczowe między 18 miesiącem a trzecim rokiem życia.
Bardzo ciężko było mi przekonać Gabrysię do korzystania z nocnika. Córka buntowała się, nie chciała na nim siadać. Momentami już traciłam cierpliwość, w ogóle nie wiedziałam, jak się do tego zabrać.
Rzeczywiście taka nauka i proces przejścia z pieluch do nocnika wymaga olbrzymiej cierpliwości zarówno od rodziców, jak i od dziecka. I choć może wymagać to czasu, to jest kilka wskazówek, które na pewno ułatwią uzyskanie oczekiwanego efektu.
Rodzic powinien zachęcać dziecko do siadania na nocniczku przede wszystkim po przebudzeniu się rano, po przespanej nocy, jak również po drzemkach w ciągu dnia oraz powinien wypracować z dzieckiem takie momenty, które dziecko będzie mogło kojarzyć z oddawaniem moczu, z kontrolowaniem mikcji, czyli na przykład, nie wiem, po spacerze czy przed spacerem, po posiłku. Korzystanie z nocnika dla dziecka jest nową funkcją, z którą od początku może się dla niego wiązać ze stresem. Dziecko wie, że rodzic oczekuje od niego wykonania tego zadania, a więc nie powinniśmy przede wszystkim dziecku w tym przeszkadzać. Mama w miarę możliwości powinna określić, dlaczego stawia w określonym miejscu nocnik, czego oczekuje od dziecka. Nie powinny temu towarzyszyć żadne hałasy, stresowe sytuacje, nie powinniśmy tego wykonywać w pośpiechu. Mama w miarę możliwości powinna pozostać przy dziecku i oczywiście dziecko po takiej czynności powinno być nagrodzone oklaskami, uśmiechem, przytuleniem, powiedzeniem brawo.
Ale to nie wszystko, na co rodzic powinien zwrócić uwagę. Ważnymi aspektami są kwestie funkcjonalności, a przede wszystkim bezpieczeństwa korzystania z toalety przez nasze dziecko. Koniecznie należy sprawdzić, jakie atesty i certyfikaty posiada wybrany nocnik, nakładka sedesowa i podest dziecięcy. Najwyższe standardy bezpieczeństwa spełniają produkty certyfikowane przez instytucję TÜV.
Wybierając nocnik dla Gabrysi, przede wszystkim kierowałam się bezpieczeństwem. Nocnik, który wybrałam, poza anatomicznym kształtem, wygodnym i szerokim oparciem, charakteryzuje się stabilnością. Dzięki temu moja córka nie odczuwa żadnego dyskomfortu. Bardzo praktyczne są gumowe stopki, które pełnią funkcję antypoślizgową. Zwróciłam także uwagę na trwałość kolorowych obrazków, nie będących zwykłymi naklejkami. Mam przez to pewność, że produkt, który wybrałam, jest w 100% bezpieczny dla mojej córki.
Jeżeli do tego wszystkiego dodamy jeszcze różnorodność barw i grafik z ulubionymi postaciami, otrzymujemy produkty, które sprawią, że korzystanie z toalety stanie się dla dziecka przyjemnością, dzięki czemu samo zacznie upominać się o wystawienie nocnika i samodzielnie z niego korzystać. OKT Kids w trosce o bezpieczeństwo najmłodszych.